Coraz więcej rodziców załatwia swoim dzieciom zwolnienia z W F u, a coraz większa ilość lekarzy podpisuje się pod tym dosłownie na pstryknięcie palcem. Dlaczego tak się dzieje? Być może W F jest za nudny, wszyscy grają w siatkówkę, a twoje dziecko nie ogarnia. Być może boisz się, że twoje dziecko będzie najgorsze na tle grupy, chcesz zdjąć z niego ten ciężar. Być może twoje dziecko samo prosi o to zwolnienie z W F u, nie chce się po prostu męczyć, albo widzi, że reszta osób z grupy nie ćwiczy i ono też nie chce ćwiczyć, żeby nie stać się pośmiewiskiem. Dajcie znać w komentarzach, jak sądzicie, skąd się bierze ten powód, co jest przyczyną, że coraz mniejsza ilość dzieci ćwiczy na zajęciach W F. Ale pamiętaj, W F to nie tylko oceny, W F to również lepsze samopoczucie, większa pewność siebie, lepszy nastrój, szybszy rozwój zarówno psychiczny, jak i fizyczny i zachęcaj swoje dziecko do tego, aby miało szansę na aktywność fizyczną i na szybszy oraz lepszy rozwój. Nie możesz ze swojego dziecka zdejmować ciągle tego uczucia dyskomfortu, bo co jeśli dorosłe życie przywali mu kiedyś w twarz? Chcesz pomóc swojemu dziecku? Daj mu prawo do bycia aktywnym. Zadbaj o to, aby uczestniczyło w jakichkolwiek zajęciach sportowych, w zajęciach W F u. Mówię tutaj jako osoba, która nie posiada dzieci, mówię tutaj z punktu obserwatora oraz jako osoba, która uważa, że aktywność fizyczna i sport sprowadził ją na lepszą drogę i po części uratował mi życie.